Mam jakiegoś pecha, ale cały czas ostatnio jakby respi mnie przy piwnicach.
Kurwa, zapomniałem, że mam sprint.
Mhm.
O, hejka, Skibidi.
A nie masz tego? Co jest? Where, kurwa? O! Kurwa, dobra, na Chucky'ego ja jeszcze nie grałem, na Chucky'ego, kurwa, nie wiedziałem, co mnie goni. Tutaj jest.
Biega przy mnie.
Kurwa, ja go nie widzę, praktycznie spierdalaj.
No akurat mapa to mu dopisała.
Spierdalaj.
No bo
Ja go, kurwa, totalnie nie widzę. W sensie, ja na niego pierwszy raz gram, nie?
ja mam jakoś mniej robienia gena.
Chodź, chodź. Ale się na niego... O kurwa, on ma ta... Ja pierdolę.
Pamiętaj, że on widzi z tej samej perspektywy co my, a nie ten.
No ta, ta. Co jest?
Ej, ten ziomek ma jakieś perki, że robimy szybciej te geny.
No, ta postać ma takie perki.
I że w ogóle krócej robimy tego gena.
Mhm.
Dobrze, Markiś, goń się z nim, ty dobry
No
Ja już robię
jesteś.
ja go biorę cały czas.
pomałpowo, a wy już kończycie.
No.
Nie, no dobry jesteś, w chuj. Kocur, kurwa.
Jedę z tym ziomkiem, ja z nim będę chodzić.
O! Kto tu
No, po raz
O, w
kogo kurwo goni?
pierwszy zrachnął.
końcu pierwsze uderzenie.
Kto kogo kurwo goni?
Ale mamy już dwa te silniki.
Hał! Nie no, jednak OG DBD to jest kurwa DBD, no nie masz kurwa szans ze mną. Jasne.
Dobra, my kończymy zaraz. Markiś, co jest?
Co?
Dawaj, dawaj dalej.
Uhuhu.
I can't fuck with none of these lames, they fucking.
Fuck me 'cause they know my cutty.